Mieszkańcy Krzyżowej Doliny wspólnie wyruszyli w podróż do przeszłości. W sali wiejskiej odbyła się prezentacja publikacji Von Kreuzthal do Krzyżowej Doliny.
Ta książka, gdy był 2021 rok, obchodziliśmy jubileusz 250-lecia powstania tej naszej miejscowości. Już wtedy po prostu, jakby to powiedzieć, chcieliśmy taką książkę po prostu zrobić.
Podczas spotkania goście mieli okazję wysłuchać fascynujących opowieści, poznać proces zbierania informacji oraz odkrywania losów dawnych mieszkańców.
Udało nam się pozyskać kronikę szkolną z 1945 roku do 1982 i tam pani nauczycielka, która przyszła do nas kształcić dzieci, opisywała społeczność, która tutaj mieszkała i jak ona została przyjęta.
Było już w naszej historii kilka takich drobnych kronik, ale no, nie było tak dobrze przygotowanej, z tyloma informacjami, ze zdjęciami. Obecnie w dobie komputerów mamy większe, lepsze możliwości przygotowania tego.
Będziemy tutaj dyskutować z zacnymi gośćmi, nie tylko o publikacji, ale pewnie i o historii tego regionu, tej miejscowości.
Publikacja ta pozwoliła ocalić od zapomnienia historię Krzyżowej Doliny, utrwalić relacje mieszkańców i usystematyzować wszelkie dostępne informacje na temat przeszłości miejscowości.
Patrząc na te zdjęcia, na tą wystawę, wspomina się wtedy, kiedy myśmy byli mali, jeszcze nie byliśmy tu w szkole, a przyszły te nauczycielki, które pisały te kroniki, dzięki którym powstała ta cała szkoła, zainicjowały to wszystko. Także wspomnienia wróciły wczoraj, żeśmy tutaj szykowały wszystko, to wspomnienia bardzo, wzruszenia nawet były wczoraj.
Spotkanie stało się okazją do pielęgnowania lokalnej tożsamości, jeszcze bardziej zbliżając mieszkańców.